Nasza redakcja miała możliwość wnikliwego przetestowania rolniczej stacji pogodowej Sencrop, której generalnym importerem w Polsce jest firma Vantage Polska. Czy jest to niezbędnik nowoczesnego rolnika, a może zbędny gadżet? Aktualnie na świecie pracuje ponad trzydzieści sześć tysięcy modułów stacji pogodowych Sencrop. Nic dziwnego, bo są zbudowane z podzespołów renomowanej amerykańskiej marki Davis Instruments. Składając zamówienie, można wybrać tylko te moduły, które są nam potrzebne. Wśród najpopularniejszych z nich znajdziemy moduł Raincrop, czyli precyzyjny deszczomierz, stale badający ilość opadów. Leafcrop z kolei nazywany jest popularnie sztucznym liściem. Poprzez sieć czujników umieszczonych na specjalnym liściu odwzorowującym kształt i jego strukturę, dokonuje on licznych pomiarów wskazujących rolnikowi idealne warunki do przeprowadzenia oprysku. Soilcrop to sonda glebowa mierząca wilgotność na kilku głębokościach profilu glebowego. Windcrop i SolarCrop odpowiednio zmierzą prędkość i kierunek wiatru oraz poziom nasłonecznienia. Montaż modułów jest dziecinnie prosty. W naszym przypadku zajął dwie godziny. Aby stacja mogła przesyłać pomiary do użytkownika w czasie rzeczywistym, musi mieć dostęp do internetu poprzez tak zwany Sigfox. Urządzenie to emituje sygnał w promieniu jednego kilometra i może to robić na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest podłączenie Sigfoxa do domowego routera, a drugim zastosowanie modemu L T E. W naszych warunkach od Sigfoxa do stacji pogodowej mamy w prostej linii około trzystu metrów i przez cały czas trwania testu działał sprawnie i kompletnie bezobsługowo. Stacja pogodowa Sencrop działa bez konieczności zapewnienia jej przyłącza do sieci energetycznej. Zamiast tego producent zastosował indywidualne baterie dla każdego z modułów. Z informacji nam przekazanych wynika, że bateria wymaga wymiany w okresie od roku do około dwóch lat. Jej cena oscyluje zaś w granicach stu do stu pięćdziesięciu złotych za sztukę. Za największy atut stacji pogodowej Sencrop uważamy hiperlokalną prognozę pogody. To właśnie dzięki niej urządzenie staje się naprawdę przydatnym narzędziem wspierającym codzienne decyzje w gospodarstwie. Prognoza generowana przez Sencrop opiera się na analizie aż czterdziestu różnych modeli meteorologicznych. Co ważne, nie jest to zwykłe kopiuj wklej jednej prognozy. System bowiem dynamicznie ocenia skuteczność poszczególnych modeli dla danego regionu i warunków na podstawie licznych czujników będących na wyposażeniu stacji. Dzięki precyzyjnej prognozie można unikać kosztownych błędów i nie zrezygnować z oprysku tuż przed deszczem czy przy zbyt wysokiej wilgotności powietrza. Dodatkowo stacja oferuje moduł agronomiczny, który analizuje przewidywane warunki pogodowe i wskazuje optymalne okna do wykonania zabiegów ochrony roślin.
Swoją funkcjonalnością mocno zaskoczyła nas sonda glebowa Sencrop. Spodziewaliśmy się, że dostarczy ona jedynie podstawowych danych o wilgotności gleby na różnych głębokościach, co z perspektywy produkcji rolniczej niewykorzystującej nawadniania należy traktować raczej jako dodatkową, interesującą informację. Szybko jednak okazało się, że gromadzi ona znacznie więcej danych, które mogą realnie pomóc w zrozumieniu struktury gleby i jej zdolności sorpcyjnych. Dzięki obserwacji zmian wilgotności po intensywnych opadach można wyciągać wnioski na temat kapilarności gleby, czyli jej zdolności do zatrzymywania i przemieszczania wody. Przykładowo dwudziestego siódmego lipca na ekstremalnie przesuszoną glebę w ciągu zaledwie godziny spadło u nas trzydzieści pięć litrów deszczu na metr kwadratowy. W rezultacie wilgotność gleby na głębokości pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów zwiększyła się z dziewięciu i dziewięciu dziesiątych procent do dwudziestu dwóch procent. W czasie testu spodobała nam się historia danych pogodowych, a więc możliwość cofnięcia się w czasie i sprawdzenia, jakie panowały wtedy warunki. To szczególnie pomocne przy analizie skuteczności zabiegów agrotechnicznych, ocenie przyczyn słabszych wschodów czy rozwoju chorób w uprawach. Tego typu dane są dużo bardziej precyzyjne niż ogólnodostępne archiwa pogodowe, bo pochodzą bezpośrednio z naszego pola. Doceniliśmy też inteligentne alerty pogodowe, które można ustawić według własnych kryteriów. Na przykład powiadomienie o spadku temperatury poniżej określonego progu, zbliżającym się opadzie lub przekroczeniu bezpiecznej prędkości wiatru dla oprysków. Dzięki temu nie trzeba cały czas zerkać w aplikację. Wystarczy jedno powiadomienie, by podjąć odpowiednie działania. Dodatkowym atutem była możliwość połączenia ze stacją pogodową Sencrop telefonów pozostałych domowników. Dzięki temu każdy z nas może korzystać z chyba najdokładniejszej aktualnie dostępnej prognozy pogody. W czasie tegorocznych przekropnych żniw dużym ułatwieniem podpowiadającym nam, o której godzinie możemy rozpocząć zbiór suchego ziarna, była informacja o wilgotności powietrza. Szybko zaobserwowaliśmy, że gdy wilgotność powietrza osiągała wartość około czterdziestu procent, wilgotność pszenicy ozimej wahała się w granicach trzynastu do trzynastu i pół procent. Jedynym modułem, dla którego nie znaleźliśmy zastosowania w naszych testowych warunkach, był Solar Crop, a więc czujnik natężenia promieniowania, pozwalający śledzić ilość docierającej do pola energii słonecznej w przeliczeniu na jednostkę energii megajoule na metr kwadratowy. Moduł ten, działający w połączeniu z sondą Soil Crop, będzie niezastąpiony w gospodarstwach, w których stosujemy nawadnianie. Test rolniczej stacji pogodowej Sencrop pokazał, że to coś znacznie więcej niż tylko nowoczesny gadżet. W naszej ocenie to narzędzie, które z powodzeniem może znaleźć miejsce w polskich gospodarstwach.